Kontynuujmy nasze dialogi. Dzisiaj odcinek drugi. Po niemiecku odcinek to jest Folge. Folge zwei. Deine Zahnbürste. Ich werde dich vermissen. Czyli co mówi ten nasz główny bohater? E, twoja szczoteczka do zębów. Zahnbürste to jest szczoteczka do zębów. Jakbyście mieli szczotkę do włosów, to mówcie Haarbürste. No i tutaj mamy do czynienia w drugim zdaniu z czasem przyszłym. Jak widzicie, czas przyszły to jest odmiana czasownika werden i na końcu zdania bezokolicznik, czyli czasownik nieodmieniony. Ich werde dich vermissen. Będę za tobą tęsknił. Oczywiście możecie często usłyszeć to w czasie teraźniejszym. Możecie powiedzieć ich vermisse dich. Tęsknię za tobą. Ich vermisse dich. Bardzo fajny zwrot. Slajd numer dwa. Du musst auf ihn verzichten. Er ist Playboy. Jak widzicie, znowu na czerwono zaznaczyłem wam rekcję czasownika. Rekcja czasownika verzichten, zrezygnować auf z czegoś. Jak widzicie, ten przyimek to nie jest mit ani aus, co oznacza po niemiecku z, lecz verzichten auf. Czyli na przykład możecie powiedzieć, że muszę zrezygnować z tego wyjazdu. Ich muss auf die Reise verzichten. A w naszym dialogu to y, oznacza musisz z niego zrezygnować, z tego faceta, doradza jej ta koleżanka. Du musst auf ihn verzichten. Dlaczego? Er ist Playboy. On jest playboyem. Tutaj akurat bez komentarza. Pytanie teraz. Hast du dich in ihn verliebt oder was? Czy ty się w nim zakochałaś, czy co? Tutaj mamy e, przymiotnik verliebt, to jest zakochany, ale też e, czasownik, przepraszam, zakochać się, ale może również e, występować jako przymiotnik, bo właśnie to chciałem powiedzieć. Verliebt to jest zakochany, czyli możecie zapytać, bist du verliebt? Czy ty jesteś zakochana? A można też użyć to czasownikowo, tak jak tutaj w dialogach. Hast du dich in Igor verliebt? Zakochałaś się w Igorze? No i podczas tego, tego, tej rozmowy telefonicznej ten kolega mówi coś takiego. Hört auf zu schreien. Ich spreche mit Onkel Marcin.
Czyli przestańcie krzyczeć. To pierwsze zdanie jest fajne, bo też możecie używać to na przykład przestań gadać. Hör auf zu reden. Albo przestań śpiewać, jak ktoś was irytuje, bo na przykład fałszuje. Hör auf zu singen. Jak widzicie, ten aufhören czasownik to jest rozdzielnie złożony i po nim drugi czasownik stoi z tym zu. Czyli tak jak przed chwilą wam podałem, możecie sobie dowolnie dostosować, żeby kiedy prosimy kogoś, żeby przestał coś robić. I mamy tu tryb rozkazujący, więc hört auf znaczy przestańcie, a przestań to hör auf, czyli bez tego t. No i w drugim zdaniu mówi, że ja rozmawiam z wujkiem Marcinem. Ich spreche mit Onkel Marcin. Tutaj bez komentarza. Adam, ich möchte mich mit dir im Club treffen. Geht das? Czyli mówi do tego przyjaciela tak. Adam, chciałbym się z tobą spotkać w klubie. Dasz rady? I tutaj akurat to jest prosty dialog. Po czasowniku modalnym ich möchte, drugi czasownik stoi na końcu zdania, czyli to treffen. Natomiast to, co jest interesujące, to to geht das, czy dasz rady, czy jest to możliwe. Czyli na przykład możecie powiedzieć, że ich möchte dir dich, ich möchte dich zu meinem Geburtstag einladen. Kommst du? Geht das? Czyli chciałbym cię zaprosić na przykład na urodziny. Przyjdziesz? Dasz rady? W tym sensie. Dasz rady? No i jeszcze dla mniej zaawansowanych przypominam, że różnica pomiędzy ich möchte a ich will to jest taka jak w języku polskim ja chciałbym i ja chcę. Czyli ich möchte, ja chciałbym, ich will, ja chcę. No i teraz dochodzi do rozmowy telefonicznej z osobą z banku i ta pani dzwoni właśnie do naszego głównego bohatera i mówi: Herr Lis, Sie haben die letzte Kreditrate nicht bezahlt. Panie Lis, pan nie spłacił ostatniej raty kredytu. Jak widzicie, spłacać coś albo zapłacić to jest bezahlen. I tu jest ciekawy czasownik, dlatego że jeżeli na przykład powiecie, że ja zapłaciłem za rachunki, powiecie ich habe die Rechnungen bezahlt. Ale możecie się również spotkać z czasownikiem zahlen i wtedy musicie użyć to z przyimkiem für, czyli na, wtedy powiecie ich habe für die Rechnungen i wtedy już nie bezahlt, tylko ge, gezahlt. Ich habe für die Rechnungen gezahlt. I to jest ta różnica, którą możecie zaobserwować czasem w mowie.
No i kontynuuję. Sie haben auf Ihrem Bankkonto keinen Cent mehr. Czyli nie ma pan na koncie ani grosza, prawda? No ponieważ w strefie euro są euro i centy, więc to sobie tłumaczymy jako nie mam ani grosza, prawda? To będzie ani centa. No i tutaj jedyne, co się Wam może przydać, to chyba to Bankkonto. Możecie powiedzieć, ich hab e, wenig Geld auf meinem Bankkonto. Mam mało kasy na koncie, prawda? Pytanie tej pani jest następujące. Soll ich mit den Pflanzen sprechen? To jest jego pytanie, przepraszam, a on odpowiada, ja, sie brauchen Liebe. Czyli tutaj dochodzimy do tego czasownika, o którym Wam kiedyś już opowiadałem, że sollen znaczy powinienem, ale również czy mam coś zrobić. I on pyta, czy ja mam rozmawiać z roślinkami? Czyli to też wcześniej już mieliśmy o tym powiedziane, że Pflanzen to są właśnie te kwiaty doniczkowe w odróżnieniu do Blumen, które są cięte. No i ona odpowiada, tak, one, one potrzebują miłości. Mogłem tam dopisać auch, sie brauchen auch Liebe. One też potrzebują miłości. Liebe, miłość. No i teraz rozmowa z przyjaciółką. Ich möchte mich von dir verabschieden. Chciałabym się z tobą pożegnać. E, tutaj mamy do czynienia z rekcją czasownika. Znowu pożegnać się z kimś. Wydawałoby się, że powinien być zastosowany przyimek mit, prawda? Ponieważ e, żegnać się pasuje nam tutaj z kimś. Natomiast musicie zapamiętać, że żegnać się z kimś to jest von, a nie mit. I dlatego możecie powiedzieć um, er verabschiedet sich von uns, czyli on się z nami żegna. Żegnać się z kimś. No i teraz y, następne zdanie. Dlaczego się chce pożegnać ta koleżanka? Morgen nehme ich in Krakau an einer Konferenz für Ärzte teil. Czyli znowu na czerwono mamy czasownik brać udział w czymś. No i znowu by się wydawało, że powinno być w in, prawda? Bo taki jest przyimek w. Natomiast w rekcji czasownika to jest teilnehmen an, brać udział w czymś. I ona mówi, że jutro wezmę udział w Krakowie w konferencji dla lekarzy.
No i takie dwie rzeczy, co chciałem powiedzieć do tego dialogu, to jest, zauważcie, że po słówku morgen nie jest napisane ich nehme, tylko nehme ich. Dlaczego? Dlatego, że to jest szyk przestawny i on występuje wtedy, jeżeli na początku zdania występuje jakikolwiek wyraz, prawda? Czyli możecie powiedzieć w weekend, albo jutro, albo za dwie godziny i wtedy robicie szyk przestawny, tak jakbyście zadawali pytanie. No i na końcu mamy teil, dlatego że to jest rozdzielnie złożony czasownik teilnehmen, brać udział w czymś. Następny slajd. Ich habe mich schon an deine Dienstreisen gewöhnt. Czyli koleżanka mówi, że ja się już przyzwyczaiłam do tych twoich wyjazdów służbowych. Prawda? I tutaj znowu mamy mm, rekcję czasownika sich gewöhnen an, czyli przyzwyczaić się do czegoś. Tutaj w naszym przypadku do wyjazdów służbowych. Dienstreisen to są wyjazdy służbowe. Możecie powiedzieć, że e, przyzwyczaiłam się do klimatu. Ich habe mich ans Klima gewöhnt. Przyzwyczaiłam się do jego zachowania. Ich habe mich an sein Verhalten gewöhnt. No i jeżeli ktoś jest, powiedzmy sobie, na jakiejś delegacji, możecie powiedzieć er ist auf Dienstreisen, prawda? Czyli on jest w podróży służbowej. No i ostatni slajd dzisiaj to będzie taki, że koleżanka mówi do niej Viel Spaß in Krakau. Wir sehen uns am nächsten Wochenende. Czyli baw się dobrze w Krakowie. Zobaczymy się w następnym, w następny weekend. Jak widzicie, to viel Spaß to jest takie angielskie have fun, czyli baw się dobrze, prawda? Ja tutaj użyłem specjalnie czasownika Krakau, żeby powiedzieć wam, że Niemcy na Warszawę mówią Warschau, na Kraków Krakau, chociaż powiem wam szczerze, że jestem za nazewnictwem oryginalnym. Dlaczego? No dlatego, że jeżeli byśmy to wszystko mieli sobie tłumaczyć, no to jeżeli byśmy powiedzieli, że do Niemca, że ja byłem in Akwizgran, to Niemiec by w ogóle nie wiedział, co my do niego mówimy. Natomiast jak mu powiesz, że ja byłem in Aachen, to on cię zrozumie, że byłeś w takim mieście, które nazywa się Aachen. Dlatego też to działa w dwie strony. Skoro Niemiec nie rozumie spolszczonej wersji jego miasta, no to może tak być też w drugą stronę. Dlatego jestem za oryginalnym słownictwem, zwłaszcza jeśli chodzi o, o nazewnictwo dotyczące miast. No i to by było na dzisiaj tyle. Do usłyszenia następnym razem.